Obiecałam, że dzisiaj w studiu Radia Kaszëbë po godzinie 11 pojawią się goście i są. I po kolei pan Łukasz Franiak, szef biura sponsoringu Grupy Lotos. Dzień dobry. Paweł Janas, koordynator programu Piłkarska Przyszłość z Lotosem. Dzień dobry, panie trenerze, witamy.
Dzień dobry.
I pan Tomasz Bocheński, prezes zarządu Akademii Piłkarskiej LG. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Panowie dzisiaj stawili się w całym komplecie. Jak tam po majówce? Tak na początku zapytam, było pracowicie czy odpoczywaliście panowie?
Ja odpoczywałem, ale chyba wiem, że trener pracowicie spędził na piłkarsko.
Ja spędziłem pracowicie, bo byłem na finale Pucharu Polski. Wczoraj byłem na UKS Lotos Luzino na meczu, także cały czas jeździłem, ale nie odpoczywałem, tylko pracowałem.
Ja rozumiem, panie trenerze, że dla pana przyjdzie majówka w innym czasie po prostu. Przełożę sobie pan na przykład na czerwiec.
Będą wakacje, to spokojnie, urlopy.
Aha. To troszkę się odpocznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat wpływu programów szkoleniowych młodzieży na piłkę seniorską i reprezentacyjną. Panie Tomaszu, ja chciałbym, żebyśmy przypomnieli z poprzedniej audycji, na czym ogólnie polega program Piłkarskiej Przyszłości z Lotosem.
Program ten jest to program szkoleniowy, który od 2012 roku wspólnie z grupą Lotos realizujemy początkowo na terenie województwa pomorskiego i Elbląga, a teraz już właściwie można powiedzieć, że w Polsce, dlatego że i w Białymstoku, a niedługo również w Czechowicach, Dziedzicach i w Jaśle, więc na południu. I generalnie koncentrujemy się na tym, żeby szkolenie piłkarskie ulepszać, dofinansowywać, odpowiednio prowadzić i wspierać i wyszukiwać talenty.
Czyli wspieracie jakby kluby, które już istnieją.
Tak, to jest współpraca z klubami, które działają konkretnie na danym obszarze i my wciągając te kluby do programu wdrażamy u nich nasz program szkolenia i obejmujemy je różnego rodzaju działalnościami.
Jak ten program wpływa na poziom w klubach?
Ja myślę, że już można mówić o tym, że ma bardzo duży wpływ, dlatego że <clears throat> chociażby patrząc tutaj na nasz teren, te ośrodki, z którymi współpracujemy niejednokrotnie w swoich rozgrywkach, mają bardzo dobre osiągnięcia. Zawodnicy są dostrzegani nie tylko tutaj w terenie, ale również przez kluby w Polsce, są powoływani do reprezentacji Polski, czy na Letnią Akademię Młodych Orłów, czy inne tego typu projekty PZPN-u, więc myślę, że parę lat temu jeszcze to było gdzieś tam sporadyczne. W tej chwili to już jest taką regularną praktyką.
Tutaj mówimy już jakby trochę o efekcie końcowym, czyli o tym, co z takim młodym człowiekiem dzieje się dalej. Panie trenerze, ale bywa często tak, że rodzice oddają dziecko do klubu piłkarskiego i tak na początku mówią, no nie wiem, czy coś z tego będzie. My byśmy tak od razu chcieli, żeby to dziecko od razu już trafiło do reprezentacji. W wieku 6 albo 7 lat już reprezentowało Polskę na najważniejszych meczach. A to chyba tak, no, nie można, prawda?
Wiadomo, że z takiej dużej grupy młodych z jednego rocznika chłopaków, no, na pewno nie będą wszyscy reprezentantami czy grali, bo to jest początek ich kariery i ta kariera musi być od początku dobrze prowadzona. Dobrze wyszkolenie musi być prowadzone, stąd my też działamy na trenerów zajmujących się tymi ośrodkami. Większość tych ośrodków, co Tomek tu nie powiedział, ale jest w małych gminach i tam właśnie tych chłopaków najlepsze talenty wychodzą właśnie z takich małych ośrodków, bo ci chłopcy chcą do czegoś dojść, dążą, bo wiedzą, że biednie jest, no, czy nawet w domu, czy przypuśćmy w gminie, a tak ma szansę przyjść do akademii, przyjść do, teraz już mamy przecież drużynę UKS Lotos, która gra, ci chłopcy mają już po 5 treningów w tygodniu, mają szkołę na miejscu, także to jest zadbane i stąd właśnie dopiero ci chłopcy pójdą i rodzice też muszą trochę być cierpliwi, bo nie wszyscy będą Lewandowskim, bo oczywiście mówimy o tym dzisiejszym czasie.
Czyli generalnie to po prostu jest długoletni proces, żeby wyszkolić taką młodzież.
No właśnie, już zaczynamy od 6. roku życia, można tak powiedzieć, a kończymy kariery, tak jak niektórzy, zwłaszcza bramkarze, kończą prawie 40 lat, no i ta kariera długo trwa, ale zawodnicy z pola tak mniej więcej koło 35 roku życia kończą kariery, także jest trochę czasu, żeby dobrze się nauczyć i później się pokazać na, no, można powiedzieć, na boiskach światowych. No, dużo chłopaków będzie na pewno z tego programu i w ogóle z tych akademii, co są, wychodziło i na pewno pograją na wysokim poziomie.
Dzisiaj goście w studiu Radia Kaszëbë w programie Klapry Pludry. Zaraz wracamy do rozmowy.
Reklama.
Radiowa Akademia Piłkarska. Sponsorem programu jest Grupa Lotos.
Wracamy do rozmowy z naszymi gośćmi. Dzisiaj pan Tomasz Bocheński, prezes zarządu Akademii Piłkarskiej LG, pan Paweł Janas, koordynator programu Piłkarska Przyszłość z Lotosem i Łukasz Franiak, szef biura sponsoringu Grupy Lotos. Teraz pytanie do pana Łukasza. Panie Łukaszu, czy z punktu widzenia Grupy Lotos inwestycja, wieloletnia inwestycja w młodzież jest jednym ze sposobów budowania wizerunku firmy jako odpowiedzialnej społecznie?
Zdecydowanie tak. Słowo kluczowe w tym przypadku to jest wieloletnia inwestycja, ponieważ jest to program nastawiony na rozwój dzieci i młodzieży. Tak jak tutaj trener i prezes wspomnieli, jest to proces długi, wymagający dużych nakładów, dużych poświęceń. Są to dzieci, jest to młodzież, trzeba w nich odpowiednio zainwestować. Także nastawiamy się na to, że te efekty programu, całej tej inwestycji będą widoczne. One są tak naprawdę już widoczne, ale program trwa od 2012 roku, więc ładnych kilka lat już za nami. A też można przywołać jeden z naszych flagowych programów, Program prowadzony z Polskim Związkiem Narciarskim, Szukamy Następców Mistrza, kiedy to też po ładnych kilku latach dopiero ładnych kilku latach inwestowania w rozwój dzieci i młodzieży, dopiero zaczęliśmy zauważyć te efekty w postaci kadrowiczów reprezentacji Polski. W tym przypadku, w przypadku piłkarskiej przyszłości z Lotosem, też ten efekt po tych kilku latach zaczyna być widoczny poprzez powołania do kadr wojewódzkich, do kadr narodowych w różnych kategoriach wiekowych.
Rozumiem, że Grupa Lotos jest po prostu wielkim miłośnikiem sportu.
Tak, można tak powiedzieć, że jesteśmy miłośnikiem sportu. Uważamy się za firmę bardzo mocno inwestującą w rozwój polskiego sportu, ale nie tylko na tym szczeblu seniorskim, ponieważ nasza strategia zakłada obecność w dużym sporcie, w profesjonalnym sporcie poprzez współpracę ze związkami sportowymi, ale także zabezpieczenie zaplecza kadr poprzez rozwój dzieci i młodzieży. To jest takie kompleksowe działanie, które pozwala nam na wpływanie, kształtowanie postaw wśród dzieci, młodzieży i profesjonalnych sportowców od tak naprawdę wieku przedszkolnego po wiek taki zawodowy, seniorski.
Każdy sport związany jest z pieniędzmi, prawda? Większymi lub mniejszymi, ale to również wydatki na przykład dla rodziców, bo są i dojazdy różne, trzeba dofinansować pewne sprawy. Czy Piłkarska przyszłość z Lotosem to program, który również jest związany ze stypendiami? Czy tych najlepszych nagradzacie w jakikolwiek sposób?
Jak najbardziej. Od początku praktycznie programu założyliśmy sobie, że będzie jednym z jego elementów będzie program stypendialny. Został utworzony w budżecie programu, co roku jest tworzony odpowiedni fundusz i na początku, pamiętam, w pierwszej edycji przyznaliśmy 48 takich stypendiów. Zresztą, co ciekawe, pierwszymi stypendystami tegoż programu byli między innymi Mateusz Sopoćko i Rafał Kobryń, czyli zawodnicy, którzy dzisiaj grają, jeden w zespole Ekstraklasy, drugi w pierwszej lidze, więc tak naprawdę widać, że gdzieś tam już wtedy te talenty się objawiały, tak? I one dzisiaj, oni może są na początku swojej drogi jeszcze, ale prezentują już wysoki poziom. Uważamy, <clears throat> że rzeczywiście koszty szkolenia, które ponoszą rodzice, są duże, w związku z tym warto dostrzec raz tych, którzy prezentują wysoki poziom i wesprzeć to finansowo, a dwa, że wesprzeć również tych, którzy może jeszcze nie prezentują w poziom najwyższego, ale chcą grać w piłkę, bo są bardzo ambitni, sumienni, ale często na przykład nie mają możliwości, żeby, nie wiem, być na każdym treningu, muszą z daleka dojechać, tak, i te nasze środki z funduszu stypendialnego pomagają im w tym, żeby łatwiej im się na te treningi trafiało, chociażby.
Dzisiaj goście w studiu Radia Kaszëbë, zaraz wracamy na rozmowę.
Sponsor Radiowa Akademia Piłkarska.
Sponsorem programu jest Grupa Lotos.
W naszym studiu goście pan Łukasz Franiak, szef biura sponsoringu Grupy Lotos, pan Paweł Janas, koordynator programu Piłkarska Przyszłość z Lotosem i Tomasz Bocheński, prezes zarządu Akademii Piłkarskiej LG. Panowie, ja chciałabym się zapytać o projekt, o właśnie ciężko powiedzieć, to chyba projekt Grupa UKS Lotos Gdańsk. Cóż to takiego?
Tak, jest to w ramach Piłkarskiej Przyszłości z Lotosem taki powiedzmy dodatkowy element, który wprowadziliśmy od lata 2018 roku, wychodząc naprzeciw trochę oczekiwaniom takim, żeby ci zawodnicy, których szkolimy na co dzień, tworzyli jeden zespół. My oczywiście wcześniej mieliśmy okazję tych chłopców oglądać razem, bo w ramach tak zwanych kadr programu zwoływaliśmy ich w jedno miejsce i tam odbywaliśmy z nimi treningi, ale stwierdziliśmy, że fajnie by było, jeżeli oni by mogli tworzyć już zespół pod szyldem Lotosu i rywalizować w lidze z innymi zespołami. I to właśnie się udało zrobić w ramach również współpracy z Pomorskim Związkiem Piłki Nożnej, który współtworzy z nami ten projekt i jest odpowiedzialny z kolei za część tą edukacyjną, czyli tworzy klasy sportowe. My odpowiadamy za część tą rozgrywkową, ligową. Mamy fajny zespół, który naprawdę radzi sobie w swojej lidze. Zobaczymy, jak to będzie na koniec sezonu wyglądało, ale na razie wygląda to obiecująco.
Czyli to są zawodnicy z poszczególnych zespołów z innych miejscowości. Oni się spotkali razem pod szyldem UKS-u, tak? Rozumiem.
Tak, część z nich jest bezpośrednio wywodzi się z ośrodków, a z racji tego, że robimy ten projekt z Pomorskim Związkiem Piłki Nożnej, oczywiście on też jest otwarty na zawodników z innych klubów, którzy do tej pory nie byli w programie, ale wchodząc do UKS-u, stając się zawodnikami UKS-u, siłą rzeczy ten program zasilili i również go reprezentują.
Panie trenerze, pan już troszkę odpowiedział nam na to pytanie, ale to myślę, że warto powtórzyć, dlatego że to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, o której pan powiedział, że kadrowicze pierwszej reprezentacji Polski, ogólnie osoby, które w reprezentacji Polski się znajdują, to nie tylko osoby z dużych miejscowości, prawda, ze stolicy albo dużych miast na przykład.
Zgadza się, ja sam wiem po sobie, bo jestem z małego miasta, urodziłem się w Pabianicach pod Łodzią. Oczywiście później awansowałem do Widzewa Łódź, później do Legii Warszawa, ale już w reprezentacji Polski zacząłem grać za trenera Kazimierza Górskiego, który mnie powołał, ale w tych małych miasteczkach jak się jest, no to nie ma takiej obserwacji jak tu, to co mówimy o UKS-ie Lotos, że oni mogą się już w województwie pokazać, bo to jest liga wojewódzka, I naprawdę sobie fajnie radzą, bo mam przyjemność tam na paru meczach już byłem ich i jakby tą grupę się udało wygrać, a to ja mówię, to nie jest jeszcze takie najważniejsze, bo to jest dopiero pierwszy rok ten program powstał, ale jak się udało wygrać, no to te dzieciaki będą grali już w lidze wojewódzkiej, znaczy w lidze centralnej i będą jeździli po Polsce, będą grali z najlepszymi klubami i wtedy można się jeszcze bardziej porównać, jakim się jest poziomie do innych grup, a poza tym te większe kluby na pewno będą no, czatowały na tych dzieciaków zdolnych, no bo taka jest prawda. I wielu, tak jak ja powiedziałem, przechodziłem swoją z Pabianic do Łodzi, z Łodzi do Warszawy, do Legii. Oczywiście już byłem w wieku, gdzie do wojska mnie musiano wziąć i wtedy nie było do <laughs> nic mówić. I to jest bardzo ważne, żeby tym dzieciakom dać szansę, z tej młodzieży, z tych małych miasteczek, bo naprawdę są to zdolni niektórzy chłopcy i żeby im pomóc w tej rozwoju kariery, a poza tym też mamy duży wpływ na ich wychowanie, można tak powiedzieć, bo nie będą wszyscy tam super piłkarzami na zdrowie, bo trenują.
Ale sport w życiu każdemu dobrze robi, prawda?
Ale w WKS-ie oni trenują 5 treningów mają w tygodniu, no a w tych swoich klubach tam 2 w tygodniu i mecz, no jednak to dużo pomaga i tu dzięki sponsorowi naszemu Lotosowi, który do tego daje finansowo i dokłada te pieniążki i można to wszystko połączyć i z tych dzieci naprawdę coś może w przyszłości będzie.
Mhm. Panowie, gdybyście tak mieli wszyscy razem poradzić, bo każdy z was właśnie tym się zajmuje, żeby tą zdolną młodzież wyhaczyć, no gdzieś pewnie słucha nas jakiś zdolny piłkarz prawdopodobnie. I on nie wie, co on ma sobą zrobić. Jakie powinny być pierwsze kroki, które powinien skierować? W którą stronę?
Zależy z jakiej miejscowości, w jakiej akademii jest, bo jeżeli będzie zdolny, to te akademie go szybko przyjmą. Są nabory, różne wybierają z tych grup. I wiadomo, że tych chłopaków niech się stara u siebie, trenuje, na pewno go ktoś dojrzy. I na pewno tu myślę, że jak z województwa pomorskiego, to my go dojrzymy i będzie pod kadrę Lotosu podchodził, a później może grać już w tym klubie.
Tutaj rozmawiamy o chłopcach, a czy dziewczyny też grają? Zdarza się?
No jak najbardziej. Mało tego, bo <clears throat> w ramach programu funkcjonują grupy kobiece. W Gdańsku mamy ponad 100 dziewczyn w tej chwili, które na co dzień uprawiają ten sport. I wbrew pozorom ta dyscyplina wśród kobiet staje się coraz bardziej popularna. Zresztą tutaj trochę Łukasza do tablicy wywołam, ale nie wiem, czy Państwo wiedzą, że Grupa Lotos od pewnego czasu tak naprawdę oprócz pierwszej reprezentacji męskiej sponsoringiem obejmuje również reprezentacje żeńskie. Także
To na pewno panie się bardzo cieszą, bo ja wiem, że takie sporty, które głównie są dla panów przeznaczone, są dosyć w Polsce jeszcze mało popularne i niedofinansowane niestety.
Dokładnie tak jak Tomek wspomniał, od tego roku jesteśmy też sponsorem reprezentacji kobiet w piłce nożnej, także to nasze działanie jest w pełni komplementarne. Szkolimy dzieci, młodzież, nie tylko chłopców, ale także dziewczynki. Jesteśmy sponsorem dużej reprezentacji, więc podchodzimy do tego naprawdę kompleksowo.
Panie trenerze, a pan jak do tego podchodzi, że dziewczyny również grają w taki, wydawałoby się, dość męski sport?
No to tak kiedyś się mówiło, bo dziewczyny mają damskie, chłopaki <laughs> męskie, a teraz...
No dobrze, ale cofnijmy się do tych lat, kiedy pan na przykład grał. To co, tak pomyślałby sobie pan sam w tych latach, że dziewczyny grają, że to tak fajnie?
Znaczy niektóre dziewczynki, pamiętam, z nami grały na podwórku czy na tym, ale to wyjątki były i bardziej rodzice nie chcieli, bo to tu chłopaki tam siłowo coś ci zrobią, siniaki, ale teraz jest to już naprawdę się rozwinęło na całym świecie.
Tak jest. Siniaki, prawda? Tak jest. Mhm.
Piłka nożna kobiet jest bardzo popularna. Miałem okazję oglądać w Stanach, jak dziewczynki razem z chłopcami w jednych zespołach grają tam do pewnego wieku, nie ma tam, że i są niektóre lepsze od chłopaków w tym wieku, że to jest naprawdę w dobrą stronę idzie i to mnie cieszy, że no mają zajęcie, że potrenują fizycznie, na powietrzu, pobiegają, nie przychodzą i chłopakom, i dziewczynom w tym wieku jakieś dziwne głupoty do głowy, tylko po prostu zajmują się tym, mają czas zajęty i to jak mówimy, to dla zdrowia też przede wszystkim.
Dobrze, panowie, to w takim razie jeszcze chciałabym zapytać, czy można już mówić o pierwszych efektach, o pierwszych sukcesach w ramach szkolenia w piłkarskiej przyszłości z Lotosem?
Tak, już nadchodzi ten moment, kiedy zawodnicy, którzy zaczynali razem z nami, mieli tam lat powiedzmy kilkanaście, czy 10-11, w tej chwili zaczynają dochodzić do takiego wieku, że po pierwsze są brani pod uwagę do gry w piłce seniorskiej. Niektórzy są już po debiutach i myślę, że będą dalej się rozwijać w tym kierunku, żeby coraz więcej wnosić do swoich zespołów. Część z nich, oczywiście nie odbywa się to tylko tutaj na terenie Pomorza, czy pomorskich zespołów, jak tutaj Lechia, Arka, czy Chojniczanka, czy Bytowia. Mówię o tych z najwyższych klas rozgrywkowych, ale też są gdzieś już po Polsce, tak? Było zainteresowanie kilkoma z nich ze strony, nie wiem, Zagłębia Lubin, Lecha Poznań, czy Pogoni Szczecin, tak? I ci zawodnicy po prostu tam spróbowali szukać swoich szans. Niektórzy tam są tutaj, są tam do dzisiaj. Myślę, że akurat jednemu z naszych też wychowanków przeszkodziła gdzieś kontuzja. Tak naprawdę via Bytowia trafił do Lecha Poznań i tam mógł być też już po debiucie, mówi o Juliuszu Letniowskim i tak naprawdę tak, to jest ten moment. Natomiast pamiętajmy, że rzeczywiście, tak jak mówiliśmy, szkolenie w tej chwili to jest proces długoletni, zwłaszcza że zaczynamy szkolić w tej chwili już w wieku 5-6 lat. Kiedyś, jak trener, myślę, zaczynał, może jeszcze trochę później, to szkolenie, ta inicjacja w klubie odbywała się w późniejszym wieku. My teraz Przyjmujemy tak naprawdę to, co kiedyś odbywało się w szkołach i na podwórkach. Tak? Teraz podwórek jest coraz mniej, więc rodzice dowożą, dostarczają te dzieci do klubów i one tam zaczynają się szkolić, więc o kilka lat ten proces szkolenia się wydłużył, ale te dzieciaki, które w 2012 roku z kolei miały po 6-7 lat, to oni teraz właśnie wchodzą w wiek juniorski, taki wiek, w którym przychodzą powołania do kadr Polski, tak, młodzieżowych, do rywalizacji już takiej o coś. I myślę, że coraz częściej będziemy słyszeć o tym. No my będziemy się na pewno chwalić i tutaj Łukasz na pewno potwierdzi, że nie omieszkamy informować, jak się da, że to są wychowankowie tego programu i że oni odnoszą sukcesy.
Panie Tomku, jeszcze chciałam zapytać, bo to tak wspaniale mówimy o tej piłkarskiej przyszłości z Lotosem, o tym, że współpracujecie z poszczególnymi klubami. Czy to jest tak, że to wy wybieracie te kluby w całej Polsce, na Kaszubach również? Czy to one mogą się w jakikolwiek do was sposób zgłosić? Bo to też jest bardzo ważna informacja.
Oczywiście, że na przestrzeni tych lat odbywało się to w różny sposób. Tak? Część klubów wytypowaliśmy sami. Naszym celem było objęcie województwa jak taką bardziej szeroką siatką, tak? Więc też to nie mogło być skupione w jednym miejscu, tylko szukaliśmy tych lokalizacji w różnych miejscowościach. Natomiast też były takie, które zgłosiły się do nas same, tak? I myśmy, robiąc pewien research, stwierdzali, czy to jest możliwe, czy nie. No w sumie w ten sposób też, można tak powiedzieć, trafił do nas Białystok, tak? Że gdzieś tam zgłosił się klub, gdzie myśmy nie do końca planowali aż taką, powiedzmy, ekspansję na samym początku, żeby to było województwo podlaskie. Myśleliśmy, że może gdzieś tam coś po drodze jeszcze gdzieś wstąpimy, ale uznaliśmy, że pojechaliśmy tam na miejsce, zobaczyliśmy, jak to wygląda, jakimi obiektami oni dysponują, jacy są zawodnicy już na dzień dzisiejszy, jacy są trenerzy i uznaliśmy, że warto by było właśnie tam to zrobić.
Drodzy panowie, dziękuję wam bardzo za wizytę w studio. Na dzisiaj to wszystko w naszej radiowej Akademii Piłkarskiej, ale my oczywiście usłyszymy się za tydzień, również po godzinie 11.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Łukasz Franiak, szef biura sponsoringu Grupy Lotos, Paweł Janas, koordynator programu Piłkarska Przyszłość z Lotosem i Tomasz Bocheński, prezes zarządu Akademii Piłkarskiej LG. Dzisiaj byli w studiu Radia Kaszëbë.
Reklama.